Tylko pięć milionów siły, nie ma się czym chwalić.
A więc to pani jest najpotężniejsza, tak? I to pani zaatakowała Amandę, a?
O ty łajzo! Przecież mówiłaś, że dopiero zaczęłaś grać w Rise of Kingdoms. Moi Brytyjczycy mają premię pięć procent do ataku łuczników i szybkości szkolenia oddziałów. Jakim cudem tak łatwo mnie pokonałaś? Po prostu wybrałam Egipt. Specjalni łucznicy tej cywilizacji Marianu mają premię pięć procent do ataku i obrażeń w mobilizacji. Egipcjanie rozbudowują miasta i badają technologię szybciej o półtora procent. Dzięki temu rozwinęłam drzewko technologii i zwiększyłam siłę rażenia. No i legendarny Totmes trzeci, który daje łucznikom dodatkową premię podczas walki. Twoi brytyjscy łucznicy nie mają szans z Marianu. W R O K liczy się strategia. Likwidowanie płotek z pięcioma milionami siły to bułka z masłem.
Glory once more.